Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w kolejnym odcinku z Inscription. Moi drodzy, idziemy dalej z fabułą, idziemy dalej tutaj ze, e, w sumie ze wszystkim, co tutaj się dzieje. E, jedyne, co wyczytałem w komentarzach, to jeden pewien pomysł, e, który dzisiaj spróbujemy zastosować, a tak to mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona, dobijcie ich tutaj jak najwięcej, bo seria ogólnie e, robi dosyć słabe wyniki. Jesteście jakby w elitarnej grupie na moim kanale, która ogląda tego typu filmy. E, inni się tym nie interesują, więc powinniście się czuć, e, może nie lepsi, ale wiecie, e, możecie się czuć widzami premium. O, dokładnie. E, co my tutaj mamy? E, znowu mamy ognisko i możemy, musimy, możemy albo musimy poświęcić jedną kartę. E, Okej. W takim razie e, albo nam zjedzą, aha, rozumiem, to jest ryzyko. Albo nam zjedzą naszą kartę, no way, okej. O! Czyli e, albo karta zostanie zjedzona, albo rzeczywiście zostanie powiększona jej e, jakby siła. W takim razie mamy oposa. Nie, oposa zostawiamy, kojot. Myślę, że możemy kojota poświęcić. Proszę bardzo. E, Okej. Okay. Siła kojota została powiększona. E, czyli co? Czyli to ognisko, na tym ognisku nigdy tej karty nie stracimy? To jest dziwne, ja zawsze byłem pewien, że oni jednak prędzej czy później tą, tą kartę zjedzą, a nie zjedli tym razem. Dobra, jest jakiś nowy znaczek, jakaś zupełnie nowa prawdopodobnie... Mm. Oj, oj. E, drzewa sprawiają, sprawiały wrażenie, jakby się na, dookoła ciebie jakby zbliżały. E, I jakby e, zrobiło się zimno. W oddali mogłeś usłyszeć uderzanie metalu o kamień. E, Okej. Jakaś dziwna postać stanęła na twojej drodze. Okej. Hiha! Prospektor. Kim jest prospektor? E, ale dziwnie. E, czemu nie mogę zapamiętać jego imienia? E, chyba zapomniałem. E, jakby straciłem pamięć. E, on robi... E, czy on robi prospektora? To jest bardzo prosty boss. E, rozwiązaniem jest osioł. E, e, rozwiązanie, rozwiązaniem jest osioł? Ale my nie mamy żadnego, słuchajcie, osła. Zobaczmy, co on nam tutaj postawił. Postawił nam kojota i osła. Musimy coś z tym osłem zrobić w takim razie. Musimy go prawdopodobnie e, pokonać. Okej. Okay. E, Stinkbug albo czoklet. Dobra, postawmy sobie Squirrela. E, I... O nie, źle. Tą kartę powinienem w złym miejscu postawić. Dobra. E, postawmy Squirrela i postawmy sobie... E, nie mamy innego Squirrela, prawda?
E, nie mamy innego squirrela. Postawmy może naszego ziomeczka. Ziomuś, e, postawimy ciebie e, tutaj. Okej, postawimy ciebie, bo ty się znasz. Ty mówisz, e, o co chodzi z tym osłem, więc e, może nam pomożesz. Oprócz tego... E, aha, i potrzebujemy dwóch kości, żeby postawić stinkbuga, dobra. W takim razie na razie to jest koniec. E, Okej. Mm, I teraz tak. Bierzemy albo kolejną wiewiórę, albo bierzemy kartę. Aha. Ant Queen. Możemy za to poświęcić e, naszą owcę. Ale też musimy poświęcić jakieś zwierzę. O matko, no to teraz, teraz tu kompletnie zwaliłem. Stout, trzymaj się. Stout, trzymaj się. Mordeczko. E, robimy teraz tak. E, Squirrel. Dajemy go tu. Squirrela poświęcamy na e, tą owcę. Stawiamy owcę. I ta owca da nam trzy krwi, więc e, stawiamy czokleta. Postawmy może czokleta, on jest najsilniejszy, prawda? Poświęćmy owcę. Stawiamy czokleta tutaj, obok naszego stołta. Czoklet, dasz radę. Czoklet, wierzę w ciebie. Come on, czoklet. Pozbądź się ich. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. E, mamy... Czy mamy w ogóle jakąkolwiek tutaj krew dostępną? Chyba nie. Mamy za to e, Stinkbuga, którego możemy postawić. E, stop, draw a card. E, kto tak powiedział? To ty, ziomuś, powiedziałeś, tak? Czemu? Dobra. Mamy kojota, ale to nam nic nie dało. Stinkbug. Co? Z, po, z powrotem w akcji. Nasz czoklet jest... E, co tu się wydarzyło? O nie, mój osioł! Czyli z osła dostaliśmy nagle jakąś y, ogromną ilość kart. Mamy River Otter, mamy Adder. Chwila, co my teraz możemy tutaj po... Za, za dużo kart jest, ja nie wiem, co mam teraz zrobić, czekajcie. E, to coś trzeba pokonać. Stinkbug się tym może zająć wilka. Trzeba się zająć wilkiem. Eee, co by tu postawić, żeby się zająć wilkiem? No nic, weźmy kartę. Eee, dostaliśmy Caged Wolf.
Caged Wolf nie ma niczego, ale mówiliście mi, żeby tego wilka w klatce wystawić. Jak on umrze, to się prawdopodobnie uwolni. Więc możemy spróbować coś z nim zrobić, tylko nie mamy jakby póki co czego do wystawienia. Kojot potrzebuje kości. Wiewiórę. No dobra, postawmy wiewiórę. Ale wiewióra zostanie poświęcona. Hmm. Czy mamy coś, co możemy za jedną krew postawić? River Otter. Okej. Pyk. Postawmy River Otter tutaj, zobaczymy, o co chodzi z tą... O co chodzi z tym um, Waterborne? Karta, która ma tą właściwość, yy, jakby zanurza się podczas ataku oponenta. Gdy jest zanurzona... Yy, Okej. Jeśli jest zanurzona, to kreatury atakują swojego właściciela. Ojejku. Okej, to jest super, słuchajcie, umiejętność. Tak szczerze, szczerze wam powiem. E, to jest naprawdę fajna umiejętność. To jest chyba koniec naszej rundy w takim razie. Pyk. Okej. Wstrzymaj swój oddech. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Czy ja przegrałem? More gold for me. Czy ja przegrałem? E, czy może inaczej. Pytanie brzmi, czy powinienem był przegrać, czy po prostu dałem dupy i zrobiłem coś źle? Wydaje mi się, że powinienem był przegrać, chociaż e, boję się, że nie jesteś jeszcze martwy. Mm, przytrzymaj. Hmm, gdzie tu postawić kamerę? E, mamy mu zrobić zdjęcie? Czy naprawdę myślisz, że e, zostawiłbym w niej e, film? Oddaj mi to. Aha, myśleliśmy, że zrobimy mu zdjęcie. Mamy tutaj memento, mamy do stworzenia kartę. Okej, oto twoja karta śmierci. Zacznijmy. Yy, weźmy, yy, wybierzmy yy, kartę, yy, która da ci koszt. Ta karta jest super, bo ona nie ma żadnego kosztu, prawda? Yy, koszt darmowy. <laughs> Oczywiście, darmowa karta, come on! Okej, power and health. Może być energia i zdrowie wilka. W sumie nie mamy zbyt dużo do wyboru.
E, teraz tak, sigil, czyli te takie fajne tutaj bajery. Murówkowy wolę nie. Wolałbym o to. Dobra. E, dzięki temu uciekamy od przeciwnika. E, twoje imię. Skoro był czoklet, to może... Mm, skoro mieliśmy czoklet, to będzie letczok. E, nasz letczok to będzie nasza nowa karta. I wydaje mi się, że rzeczywiście jakby... E, powiedz ser. Ser! Wydaje mi się, że powinniśmy byli zginąć. Albo inaczej, jeśli ktoś już raz tą grę przejdzie i będzie jakby bardzo dobrze em, w tej grze jakby mm, zagrany, w sensie będzie wiedział, jak dobrze grać, jak dobrze korzystać ze wszystkich kart, to być może można tą grę wygrać za pierwszym razem. Albo będziemy tak tutaj próbowali, aż spróbujemy za pierwszym razem ją wygrać. No dobra, moi drodzy, w takim razie już na pewno na sto procent wiadomo, że mieliśmy e, zginąć. E, bo nasz tutaj, e, nasz tutaj ten dziwny wróg opowiada nam o tym, że poprzedni gracz e, zginął przez szalonego prospektora. E, nic nie może stanąć pomiędzy nim a jego złotem. E, I wygląda, że Stinkbug jakimś cudem dołączył do twojej talii. Chwila, Stout! Czemu Stout ma kwadratową głowę? Co się stało? Stone, kto cię bąknął w, w głowę? E, okej. Stout, co się stało? Stout, mordeczko. E, dobra, to jest bardzo dziwne, ale grajmy dalej. E, nie możesz wybrać e, poszczególnej bestii. Musisz wybrać plemię, które preferujesz. Które preferujemy plemię? Wilcze, mm, ptasie albo... What the fuck? To jest chyba ryba? Wybierzmy wilcze, czyli mamy wilka. Okej. Nie wiem, czym były te, te, czym było to, to jest jakaś, była jakaś rybia, jakaś stwory? Stworzenia? Czy chcesz coś jeszcze? E, no, nic tu zbytnio nie możemy wybrać. Idziemy dalej. Idziemy dalej i trafiamy na e, jakaś pradawna kobieta wyłoniła się zza drzewa. E, ostrożnie e, położyła jakby jakieś wyciosane drewno i e, pokazała na nie.
E, wybieraj. Aha. To są jakieś kolejne y, ulepszenia. Ś- śmierdzioszek. Stinky. <laughs> Okej. E, jeśli, jeśli śmierdzisz, to y, kreatura, którą, która jest naprzeciwko ciebie, traci jeden energii. Okej. E, to? E, osoba, która ma tą kartę, e, urośnie w bardziej, jakby w bardziej e, potężną formę po jednym, e, po jednym, e, po jednej kolejce. Okej. A to? Aha, to było airborne, że może latać. Dobra. Wybierzmy to. Tego jeszcze nie testowaliśmy. Proszę bardzo, mamy e, jakiś totem. E, Okej. Dała nam totem i w takim razie... E, o nie, ten totem będzie działał na wszystkie, e, na wszystkie wiewiórki, które mamy. Czy potrzebujemy, żeby wiewiórki miały jakąkolwiek moc? No nie, <laughs> no nie. <laughs> Tak czy inaczej, proszę bardzo, kolejna nasza runda. On ma jelenia. On ma jelenia, który potrafi latać. E, ten uwięziony wilk e, ukrywał się z jakiegoś powodu. Ta karta jest bezużyteczna, ale e, coś z nią, jakby ona ma coś więcej do zaoferowania. Okej, czyli naszego wilka prawdopodobnie będziemy musieli jakoś odpalić. Dobra, na razie Squirrel. Squirrel mordeczko. Wystawiam ciebie, nie zabijam cię, bo podobno po rundzie się ulepszasz. Czy to prawda, że się po rundzie ulepszasz? Y, co? Chwila. Czy ona się zrobiła Elder Squirrel? Czy Elder... Starsza, starsza ta... Starsza wiewiórka potrafi e, atakować. Okej. W takim razie weźmy sobie kolejną wiewiórę. Postawmy ją może tutaj. Okej. Okay. Wiewióra będzie nam atakowała. Albo nie. W takim razie poświęćmy obie wiewióry. Postawmy tutaj wilka, który będzie dostawał... Nie będzie dostawał obrażeń, bo ta... A. Nieważne. On atakuje jakby na skos. E... No cóż, wilku, miłej zabawy. E... Co teraz? Mamy bullfroga albo stinkbuga. Stinkbug. E, możemy cię wyciągnąć. Aha, najpierw musimy wziąć sobie kartę. Weźmy sobie kartę, mamy wilka. Wilk potrzebuje i tak poświęcenia, więc stinkbug. E, postawię cię na razie tutaj. E, good play, ok. Dobry ruch, dzięki mordo.
Dobra, nic nam to nie dało, a tylko tracimy. No cóż. Czy możemy poświęcić wilka? Słuchaj, e, jest trzecia rozmawiająca karta gdzieś w okolicy. Szczerze, nienawidzę tego ziomka. E, <laughs> Okej, ale jest e, jednym z nas, który ma plan, żeby coś zrobić. Więc wróćmy do, do normalnej gry. Okej, czyli jest jeszcze jedna gadająca karta gdzieś. Ale póki co, czy możemy poświęcić... Aha, nie mamy nikogo do poświęcenia. W takim razie wyciągnijmy sobie Squirrela, bo i tak nic nie możemy zrobić i prawdopodobnie przegramy tą rundę, więc... A... Czy możemy coś z tym zrobić? Możemy Stoata wyciągnąć, ale Stoat ma jeden ataku. Eee, to ma trzy. Wiecie co? Wyciągnijmy naszego Stoata, proszę bardzo. A, nie poszło ci zupełnie. Zobaczymy. Zobaczymy, czy mi nie pójdzie. E, klik. Dzeń, dzeń. Zaatakowaliśmy, zostało mu... O. Także ten. Nie jestem za dobry w granie tymi kartami, więc może pójdźmy dalej. Mamy już jedno życie stracone. E, mamy jelenia, mamy wilka, mamy tego dziwnego stwora. Wybierzmy może jelenia. E, rusza się po ataku, okej. E, to tyle, prawda? To tyle, ile mi chcecie dać. Mamy kolejną e, postać. Okej. Kości e, pradawnej kobiety zaskrzeczały, kiedy, e, przy, kiedy podeszła. E, lekko e, trzęsąc rękami postawiła mm, to, co ma tobie do zaoferowania. Co ma do zaoferowania? Uuu, to jest super. To jest bardzo fajne. E, wąż, to albo jeleń. To mi się podoba. E, czy możemy to aktywować? Czy coś? A. Nie, nie. Co ja zrobiłem? Czy ja coś zepsułem? Co ja zrobiłem? Co ja mogę z tym zrobić? Ojoj. Oj. Ojoj. Ojoj. Kompletnie zepsułem sobie wszystko. Po co mi wiewiórka? Po co mi łeb wiewiórki? No dobra, weźmy tą wiewiórkę w takim razie. Weźmy ją, użyjmy, ale słuchajcie, nie widzę przed sobą jakiejkolwiek przyszłości w tej rundzie. Eee, jakby nie uda nam się tutaj zbyt dużo. No ale dobra. Eee, w takim razie wiewióra tutaj. Eee, I to tyle chyba. Nic więcej nie możemy. Możemy sobie bullfroga postawić, ale nie, bo chcę zobaczyć, jak ta wiewiórka sobie radzi.
Ona się ukryła. I wcale nic się nie stało. Wcale to mi nie pomogło, że się ukryła. Co to ma być? Dobra, w takim razie stawiamy wiewiórę tutaj. Poświęcamy wiewióry na wilka, który będzie stał tu. Eee, I to na razie chyba tyle. Będziemy musieli kolejną kartę sobie wziąć. Kojot leży, proszę bardzo. E to już? Bo ja nie wiem, czy ja, czy ja sobie po prostu kompletnie nie radzę, czy... A... Dobra, w takim razie wybierz kartę, z której weźmiesz koszt. Mamy tylko i wyłącznie tą. Nie, nie, z żadnych kart nie zdobyliśmy w międzyczasie. E, power and health tą. Okej. Okay. E, Sigils tylko z tego możemy wyciągnąć. E, nazwijmy go przegryw, bo to jest przegryw. To jest taki sam przegryw jak ja w tym momencie. Zrób nam zdjęcie, proszę bardzo. I miałem takie wysokie nadzieje na dla tego ostatniego ziomeczka. Czemu e, w ogóle mam tobie pomagać? E, nauczysz się w momencie, jak będziemy się jakby poruszać, jak będziemy grać, albo zginiesz. E, czy chcesz tego e, jakby zamkniętego wilka w twojej e, talii? E, chcę. Oczywiście, że chcę. E, proszę bardzo, to jest moja talia. Wybierzmy sobie może nowe karty i, i zobaczymy, co będzie dalej. Czarna, e, czarna koza, dobra. Uuu, Kingfisher, jakiś ptak, który ma w ogóle dwa T, e, dwie umiejętności. Albo Musbak, który ma bardzo dużo życia. A co on daje? E, co on może? Hefty. Pod koniec e, rundy właściciela karta, e, która ma tą umiejętność, poruszy się e, w, w stronę, która jest oznaczona na tym, na tej umiejętności. E, a wszystkie kreatury zostaną po prostu przesunięte, czyli on jest po prostu taki silny, że jak idzie do przodu, to przesuwa wszystko inne. Dobra. E, ale czy... No, ta ma bardzo mało ataku, więc... Um, a ten potrzebuje trzy krwi.
Spróbujmy. Spróbujmy z tym e, przesuwającym. Idziemy dalej. Idziemy dalej i zobaczymy, co tym razem nam się tutaj pojawi. Oczy... Aha, musimy poświęcić teraz karty. Hello! E, mam ciebie poświęcać? Nie będę ciebie poświęcał. Poświęcimy... E, poświęcimy Bullfroga. A osobą, która będzie to robiło... It's me. Am I your choice? Eee, a jakby tak... It's me, am I your choice? Ty już masz umiejętność Stinky. Czas na mojego kwadratowego... Chwila, czy nasz gronostaj zamienia się w jakieś drzewo? Czy coś? Zobaczcie, jak on wygląda. Okej, gronostaj, zawsze ty to robisz, więc gronostaju działaj. E, co dalej? Walka albo coś. Idźmy do tego czegoś. Chwila, to też jest walka? No to się dałem oszukać. To ja. To ty, że co? Że, że co, że to ty? E, co my tu mamy zrobić? Słuchajcie, musimy to wygrać. W takim razie stawiam wiewiórę. Stawiam e, drugą wiewiórę. Postawmy tego Caged Wolf, bo on coś robi. Więc niech on dostanie jak najwięcej najprawdopodobniej tutaj obrażeń. Eee, I to tyle, bo nic więcej nie możemy zrobić. Mamy dwie kości. Proszę bardzo. Eee, wyciągnijmy kogoś. Kogoś. On jest... Aha, on jest... Go nie rusza latanie, a tu jest latająca postać. Więc wyciągnijmy... Wyciągnijmy wiewiórkę. Postawmy naszego stołta na wiewiórkę. Okej. I to tyle. Ciach. My giniemy. My giniemy cały czas. Nie, słuchajcie, ja muszę tutaj, muszę ogarnąć jakąś, jakiś pomysł, jakieś rozwiązanie, cokolwiek. Jakby pójdźmy może tak, żeby ominąć jak, jak najbardziej jakąkolwiek walkę. E, mamy Adder, mamy Raven Egg. E, Okej. I on się jakby pewnie ulepszy, kiedy minie runda. E, nie, ko- nie kojarzę, żebym to tworzył.
Co to jest za karta? Co to była za karta? Ej, musimy... Dobra. Chciałem już kończyć odcinek, ale musimy tą kartę użyć. Możemy mieć albo to, albo to, albo to. Weźmy sobie wiewiórę. I weźmy sobie drugie obcęgi. Weźmy sobie drugą wiewiórę. Walka. Muszę wyciągnąć tą kartę, którą dostaliśmy. E, wilk, e, wilk w klatce, ale jak ją zniszczyć? Nie mam pojęcia, słuchajcie. Obcęgami? O, nie mam pojęcia. Ale dobra. Musimy postawić dwie e, wiewióry, żeby postawić naszego potwora z Loch Ness. Więc postawiamy dwie wiewióry. Poświęcamy dwie wiewióry dla naszego potwora, który coś robi, nie wiem co. No i ring dingaling. Dobra. E, I teraz tak. Mamy Stinkbaga, mamy Moosebugga. Wyciągnijmy w takim razie... Chwila, Stinkbaga możemy postawić. On ma jeden ataku, ale może sobie poradzi, albo wyciągnijmy coś innego. O, masz szczęście. No mam szczęście, tylko nic nie mogę z tym zrobić. Idziemy dalej. Pokonany kolejny. Oho. Jest bardzo niebezpiecznie, moi drodzy. Jest bardzo, bardzo niebezpiecznie. Możemy tego musa... Nie, musi, potrzebujemy trzy krwi. Nie mamy trzy krwi. Wyciągnijmy... Jaką jeszcze kartę mamy? Wyciągnijmy tą kartę. Caged Wolf. Możemy mu pomóc. Jakoś. Nie wiem jak. Póki co postawmy tutaj Squirrela. Poświęćmy go dla Stouta. Stout. Y, utrzymaj mnie przy życiu. Okej, mordo, próbuję. E, I możemy też postawić Stinkbaga tutaj. Dobra. Mamy sporo kart. Mamy sporo kart. Może nie, może nie zginiemy. Proszę bardzo, ding. Okej. Okej. I mamy jakiś wiewiórkowy, zobaczcie, dziwny e, totem. Ale dobra, użyjmy wiewiórę. Tu. Eee, na co możemy ją... Nie możemy jej poświęcić na nic. Ale bardzo chciałbym wygrać, słuchajcie, bardzo chciałbym wygrać. Eee, ding. Okej. Czy możemy teraz przeważyć szalę? Nie wiem, czy możemy. Nie możemy też tej karty nigdzie postawić. W takim razie przeważamy szalę. A! Czy wygraliśmy?
Czy wygraliśmy? Wygraliśmy. Chyba nawet nie musiałem tego używać. E, ale dobra, jest dobrze. Żyjemy. Możemy wybrać sobie kolejne karty. Jest dobrze. E, mamy króla szczurów. Okej. I mają jakąś umiejętność z kośćmi. Co te kości robią? Eee, jeśli... Aha, jeśli karta umiera, dostajemy za nią cztery kości zamiast jednej. Dobra. Tutaj kojot, a tutaj tasiemiec? Eee, dobra, do czego możemy go użyć? On jest do czegoś dobry. Weźmy go, weźmy go, weźmy go. On po coś jest. E, idźmy w takim razie tutaj do nowych rzeczy. Możemy sobie uzbierać, proszę bardzo, to jest, aha, przecinanie karty. Weźmy sobie to, weźmy sobie świnkę. Aha, w śwince są kości. To weźmy sobie świnkę i weźmy sobie, do czego to służyło? Eee... Aha, twoje kreatury zaatakują tak, jakby miały umiejętność latania. Weźmy sobie nożyce. A raczej kombinerki. Dobra, ale to będzie tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, bo i tak już nagrywam całkiem e, długo. To będzie tyle. Zobaczymy, co będzie dalej. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy po prostu ja jestem bardzo słaby i przegrałem, czy po prostu trzeba było przegrać, żeby pójść dalej z fabułą. E, a póki co, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym i cześć!